Umiejętność delegowania to jest coś, czego trzeba nauczyć się już od samego początku. I nie wyobrażam sobie, żeby CEO taki skuteczny, dobry, docelowo nie potrafił delegować, bo po prostu się zajedzie, tak? To jest to, o czym powiedziałem. Próbujemy wszystko sami robić, wszystko nadzorować, nie ma szans. I teraz to jest w ogóle ciekawe, chyba też o tym kiedyś wspominałem, książka 4-godzinny tydzień pracy.
Tima Ferrissa.
Tak, Tima Ferrissa. Bardzo fajna książka, ale jest w ogóle jak gdyby clue tej książki i jak gdyby esencja z tej książki, i jakby to, co możemy z niej wyciągnąć, to jest to, że tak naprawdę tam nie chodzi o to, żebyś ty pracował tylko 4 godziny w tygodniu. Tu chodzi o coś takiego. Musisz tak nauczyć się zarządzać swoim, nie wiem, życiem, czasem, biznesem, że powinieneś się skupić na rzeczach, które są absolutnie najważniejsze. Czyli wyobraźmy sobie, jeśli bym ci zadał pytanie, Czarku, pomyśl sobie, że masz tylko 4 godziny, ale tylko absolutnie 4 godziny w tygodniu, żeby, uwaga, skutecznie, dynamicznie rozwijać swoją firmę.
W całym tygodniu. Mhm.
No to co ty byś robił? I tu się w ogóle, to jest w ogóle ciekawe ćwiczenie, polecam każdemu, żeby sobie zrobił coś, zadał sobie takie pytanie. Mam tylko 4 godziny w tygodniu, chcę rozwijać swoją firmę, co powinienem robić? I teraz zaczynasz to analizować. Ja pamiętam, jak robiłem sobie to ćwiczenie parę lat temu, to sobie myślę, 4 godziny, no dobra, czyli spotykać się z klientami, te 4, czy może po godzinie bym się spotkał z każdym klientem, ale uwaga, z najbardziej kluczowymi, na przykład, nie? Później na przestrzeni czasu to się trochę zaczęło zmieniać, też już jak mi się firma rozwijała, inne pewne rzeczy okazały się ważniejsze, już też od tego, tak jak już miałem na przykład dział handlowy. I dokładnie to jest to delegowanie, czyli zobacz, ty powinieneś, i teraz tu nie chodzi o to, że ty masz te 4 godziny w tygodniu, powiedzmy, tylko skupiać się na tych kluczowych klientach. Nie, ty skupiaj się cały tydzień. Ale to jest esencja, to jest najważniejsza rzecz.
Taki mindset, tak?
Tak, to jest najważniejsza rzecz.